Cześć kochani, witam Was w najnowszym sezonie Otwartej Rampy dla Mam. W wersji online. <laughs> Spotykamy się w tym sezonie również w wersji online, bo sytuacja na świecie jest jaka jest, ale najważniejsze jest to, że możemy spędzać razem czas, nawet przez kamerkę, nawet internetowo. Jestem z Wami w każdą niedzielę i zaraz Wam opowiem, jak to wszystko będzie w tym sezonie wyglądało. Ale przedtem kilka słów o mnie, bo domyślam się, że nie wszyscy mnie znają, chociaż <laughs> ciężko mi to sobie wyobrazić, że nie mówię do tych moich mam, moich dzieciaków, moich uczestników zajęć, ale sytuacja jest jaka jest, więc trzy słowa o mnie. Nazywam się Sylwia Chocholska i jestem w Otwartej Rampie już czwarty sezon. Ciężko w to uwierzyć, ale właśnie otwieramy dzisiaj czwarty sezon Otwartej Rampy dla Mam z moim udziałem. Czas leci straszliwie szybko. Jestem pedagogiem społeczno-wychowawczym i aktualnie kształcę się też w kierunku diagnozy i terapii dzieci z zaburzeniami integracji sensorycznej. Na co dzień pracuję w agencji eventowej dla dzieci, więc <laughs> jak jakieś potrzeby eventowo-imprezowe, to też zapraszam. A tak prywatnie to zajmuję się właśnie warsztatami, głównie przede wszystkim warsztatami dzieci w wieku 0-3 latka, czyli najmłodsze nasze pociechy, najmłodsze dzieci. I właśnie zajmuję się takimi warsztatami wraz z rodzicami, z opiekunami. Dobra, to te trzy słowa o mnie, a teraz przejdziemy do tego, jak w tym sezonie będzie wyglądała Otwarta Rampa dla Mam, jak będą wyglądały warsztaty, bo na pewno Was to ciekawi. A więc jestem z Wami, tak jak wspomniałam, w każdą niedzielę, więc widzimy się tutaj na Facebooku, na YouTubie w każdą niedzielę i każda niedziela będzie tematyczna, można tak powiedzieć. W pierwszą niedzielę, czyli tak jak dzisiaj, będę puszczała filmiki związane z kreatywną zabawą z dziećmi, żebyście mogli naczerpać wy rodzice, wy opiekunowie, żebyście mogli czerpać z tych filmików trochę inspiracji, co można robić z dziećmi w domu, kiedy jest brzydka pogoda, kiedy nam się po prostu nie chce, bo tak jest i to jest dobre też. Nie ma nic złego w tym, że czasem nam się nie chce. Więc jak wykorzystać rzeczy, które mamy w domu, żeby kreatywnie pobawić się z dziećmi. Druga niedziela, tam szybko ściągnę sobie, druga niedziela będzie filmikami ze specjalistą. Czyli będę puszczała Wam tutaj na Facebooku, na YouTubie filmiki z krótkim wywiadem z jakimś specjalistą, o jakim będziecie chcieli usłyszeć. I uwaga, tutaj macie swój czynny udział w to, jak będzie wyglądał ten filmik, bo będę wrzucała posty na naszego fanpage'a Otwartej Rampy z specjalistą, który będzie w przyszłym miesiącu i Wy będziecie mogli się wypowiedzieć, będziecie mogli zadać pytania w komentarzach, jakie chcecie usłyszeć odpowiedzi na jakie pytania. I ja później te pytania zadam temu specjaliście, nagram to i wrzucę Wam, żebyście mogli usłyszeć odpowiedzi od specjalisty na rzeczy, które Was nurtują. Trzecia niedziela w miesiącu będzie takimi spotkaniami, więc będziemy mogli się spotkać, co prawda online, ale spotkać na platformie Zoom. Będziecie dostawać link, będę tworzyła wydarzenie, pod które będzie wystarczyło wejść. Ja Was będę akceptowała do pokoju i będziemy mogli się spotkać online twarzą w twarz i pobawić się około pół godziny, 40 minut, poruszać się trochę, pośpiewać, potańczyć. Więc myślę, że naprawdę będą bardzo fajne zajęcia. I czwarta niedziela w miesiącu to będą takie filmiki, które będą opowiadały o tym, co polecam. Co dla Was polecam robić w Warszawie, kiedy jest ładna pogoda albo kiedy jest brzydka pogoda. Jeżeli macie ochotę wyjść z domu, coś fajnego z dzieciakami porobić, ale nie macie za bardzo pomysłu gdzie, bo już wszystko widzieliście, zobaczyliście, to ja obiecuję, że będę Was tutaj w tą czwartą niedzielę miesiąca inspirować do tego, żebyście zobaczyli nowe miejsca na mapie Warszawy, bo to nie będzie tylko Targówek, to będzie mapa całej Warszawy i będę polecać ciekawe miejsca, w które warto się udać z dziećmi. Jeżeli się okaże, że jest piąta niedziela w miesiącu, bo tak czasem się zdarzy, chyba nawet w październiku teraz mamy taką sytuację, to będę wrzucała kreatywne zabawy, tak żeby było ich jak najwięcej, żebyście mieli dużo inspiracji i pomysłów do tego, jak się bawić fajnie z dzieciakami. Wszystko wiemy, to przejdźmy do zabawy. Ja tu mam trochę trudne warunki do nagrywania, ale postaram się. Dzisiaj, jak i pewnie przez jakiś czas października, listopada będziemy wczuwać się w klimaty jesienne, bo powoli zaczynamy, nawet nie powoli, już zaczęliśmy jesień i będziemy korzystać z darów, które nam natura daje. I dzisiaj będzie to takie w połowie wykorzystywanie darów, jakie dała nam jesień, bo po prostu ja nie mam nic, ale myślę, że Wy podczas spaceru możecie zebrać dużo fajnych rzeczy, które możecie wykorzystać do tej pracy, a mianowicie będziemy robić grzybka. Będziemy robić sensorycznego grzybka. Do tego potrzebujecie właśnie kartki, najlepiej twardej tekturki z narysowanym grzybkiem. Do tego potrzebujecie jeszcze miseczkę z jasnym produktem. Ja dodam akurat płatki owsiane, ale może to być mąka, może to być ryż. I miseczkę z ciemnym produktem. U mnie akurat kasza gryczana, ale to może być równie dobrze, nie wiem, siemię lniane. Tak naprawdę wszystko inne, albo ciemne listki pokruszone. I do tego jeszcze potrzebujemy klej. Zwykły klej lejący szkolny, może być biały, może być przezroczysty, nie ma żadnego problemu. I ja jeszcze wzięłam nie barwnik, tylko zapach, aromat, bo będę dodawała do płatków, żeby nasza praca była bardziej sensoryczna i bardziej przyjemna dla dziecka. Pierwszym zadaniem to ja dodaję aromatu do płatków owsianych, żeby miały fajny zapach, ciekawy zapach. Oczywiście zaraz to wszystko wymieszam, a później naszego grzybka całego posmaruję zwykłym klejem szkolnym. Grzybka mam już całego w kleju i teraz moim zadaniem, naszym zadaniem będzie nóżkę i początek kapelusza posypać białymi elementami, a samego grzybka posypać ciemnymi elementami. Powiem Wam szczerze, te płatki pachną obłędnie. Cudownie pachną, polecam używać aromatów, nawet takich do ciast. Moja praca wyszła tak. Uważam, że jest przeurocza i że naprawdę każde dziecko będzie w stanie wykonać swój rysunek bez większej pomocy i bez większego problemu. Można to sobie powiesić, wsadzić w ramkę i powiesić do pokoju dziecięcego, podpisać z datą i dziecko będzie miało swój własny, własnoręcznie zrobiony rysunek jako ozdobę do pokoju. A pamiętajmy, że to jest bardzo ważne, żeby nie kupować, tylko właśnie robić samemu, bo taki mamy świat aktualnie, że lepiej wszystko zrobić samemu niż kupować. To daje nam więcej radości, jest dużo bardziej wartościowe i też nie niszczy środowiska. Słuchajcie, ja uważam, że jedyne, czego zabrakło, to mchu, prawdziwego mchu. Jak będziecie na spacerze, to koniecznie przylepcie tutaj troszkę mchu, bo będzie to nie dość, że wyglądało genialnie, to jeszcze pachniało genialnie. Mój obrazek pachnie cudownie, cudownie, więc polecam używać aromatów. Już koniec na dziś. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą niedzielę. Widzimy się już za tydzień i mam nadzieję, że będzie Was jak najwięcej. Koniecznie komentujcie, koniecznie wrzucajcie zdjęcia. Chciałabym widzieć Was, chciałabym słyszeć Was, chciałabym czuć, że jesteście po drugiej stronie ze mną, więc każdy komentarz, każda wiadomość, każdy głupi nawet like sprawi mi bardzo, bardzo dużo radości. Wysyłam buziaki i trzymajcie się, widzimy się już za tydzień. Pa, pa!